Dobra ludziska, siemaneczko, będziemy grać dalej w Diablo. Ja tu wcześniej grałem solo, trochę poekspiłem, wydropiłem na poziomie dziewiątym yy, fajny amulet, który daje trafienie czterdzieści dziewięć procent, odporność na magię dwadzieścia sześć i do siły jedenaście i punkty życia czterdzieści, więc uważam, że to jest całkiem spoko amulet. Dobra, i tak, pewnie tutaj widzicie logo, logo, testuję po prostu nowy y, program do nagrywania. Mm, chcę go przetestować po prostu i tyle. Więc tu na razie będzie logo, więc dobra, może trochę ściszę sobie, o. Dobra, wchodzimy.
Gorąco tu na dole.
To chyba dobrze, nie? Będziemy, będziemy napaleni chyba. O kurde, nie mogę ściszyć w ogóle. Ale głośno jest. Ty, czemu tak głośno jest? Dobra. Dobra, idziemy. Dobra, teraz sobie radę daję, bo wcześniej tu byłem, nie wiem, jakieś dziwne to było. Padałem po prostu jak śmieci. O, teraz inaczej w ogóle to wygląda. O jany. To czyli ten amulet dużo mi daje. Po prostu. No. Ale to dziwne, wcześniej były inne, lawa była. Z tamtej strony. Aha, bo to z różnych stron mogę wychodzę pewnie, nie? Kurde, no teraz są inne potwory. O co tu kurna w ogóle chodzi w tej grze? Bo nie rozumiem. Wcześniej grałem sam, to inne potwory były. Teraz też są inne. No bij, kurna, no bo czasu nie mam, no. Ale mnie tu siekają, ty. Dobra, tą bestię. Dobra, leżeć. Dobra, no nie uciekać, potwory, no. Potwory do mnie. Bardzo proszę. Dobra, jest, leży. Hmm. Kurde. Dlatego łucznik się dobrze by sprawdził na te stworki. Wiem, że w Diablo dwa nie było aż takiego problemu z tym.
Łojeny, ja powinienem już dawno spać. To czyli na to wychodzi, że ten... Em, mm, kurde, ten... Ten... Kurde, co ja gadam. Ten naszyjnik po prostu sporo daje, na to wychodzi. Więc zajebiście. Albo mam po prostu odporność dobrą na te ich strzały. Dobra, jest. Kurna, ile was tutaj, no. O, bo zaraz... Kurde, no. Za dużo ich tu. Naprawdę, serio. Serio, serio, ich jest tu cała masa, kurna. O kurde. Dobra, trzeba uciec. Dobra, portal, dawaj. Dobra, uciekamy. O kurcze. Ale sieka, ja pierdzielę. Sieka, że opada powieka normalnie, jak to się mówi. Dobra, dawać mi potki. Dobra, mam jakiś topór. Ale czy on będzie spoko? To jest dwuręczny. Zaraz zobaczymy, zaraz się przekonamy. Zwiększę siłę, dobra, to wezmę to. To też mi się przyda.
Zostań na chwilę i posłuchaj.
Dobra, sprawdźmy ten topór. Teraz, co on daje? Co to jest? Hmm. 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 Słaby. No, tak kurna. Nie, to tego będę używał. Kurde, gdzie ty poszedłeś? Kurde, łazisz, łazisz, kurna, gdzie bądź, ziomuś, a ja muszę cię szukać. Dobra, teraz tak, złoto po prostu wywalę tu, ja wywalę tu, wsadzę tu. Dobra, idziemy dalej. Teraz użyjemy sobie o siły, czyli że będę mocniej ich sadził po prostu, nie? Że ja muszę ich kurna gonić, nie? To jest przeginka po prostu. Bo to jest najgorsze, bo on chodzi jak debil. Kurna mać.
O, chodź tatu, no. Nie ma łuku? A mam. Dobra, pozbędę się ich w taki sposób. Będzie chyba szybciej i sprawniej, kurno. O, grzyb, właśnie. Ja muszę te, tego grzyba zdobyć. Dobra, ten grzyb jest potrzebny. Dobra, ich mogę pokonać po prostu tak. No, tylko chodzi mi bardziej o tych łuczników, bo za nimi się nie chce kurna latać. Bo to też jest, wam, wam powiem, uciążliwe. Ale kurde, zobaczcie, jak oni mnie szturmują. Wcześniej pamiętam, jak tu byłem, to do rady dać nie mogłem. O, mam berło teraz. Ciekawe, jak będzie się Amazonka sprawdzi, jak będę grał w... Nie w Diablo, tylko w Diablo dwa, jak będę grał. To ciekawe, jak się Amazonka sprawdzi. Mm. Może być fajnie. No zobaczymy, jak to się... Łojen. Mocny jest. Ale nie ma żadnego skilla na łucznika, więc... Dobra, idziemy po ten grzyb, kurno. Mikstura życia, złoto. Leżysz? Zdychaj, kurna, śmieciu. No, mam grzyba. Grzyba na, na girach i w gaciach. Mm. Dobra, i teraz muszę iść do Adri. O kurna. Coś zepsułem. Dobra, idziemy do Adri teraz. Mm. Z tą księgą. Zobaczymy, co ona powie nam na ten temat. O, proszę.
Co my tu mamy? Interesujące. Wygląda jak księga odczynników. Wypatruj czarnego grzyba. Powinien być duży i łatwy do spostrzeżenia. Jeśli go znajdziesz, przynieś go do mnie.
Ja... A co, chcesz go do buzi? <laughs> Bo ja mam już grzyba jednego. Ja byś chciała, kurna. <laughs> A, jeden. Ale jestem głupi.
Wyczuwam duszę szukającą.
Ech, ech, ech. Ty chcesz grzyba do buzi. Ty chcesz grzybka do buzi. Kochanie, moje ty.
Dobra, bo to się przerwie po dziesięciu minutach, bo chcę zobaczyć jak, wiecie, no... No wiecie, jak to będzie dzieliło, czy to będzie szybciej. Dobra, bo musiałem zrobić pauzę, bo ktoś mi wszedł do pokoju i... To tak widzicie, kurna. To jest najgorsze, jak ktoś ci wejdzie i jest dupa, nie? O, bez problemu się zrobiło. No dobra, no to fajnie. Dobra, ja tu se wejdę. Pokupuję, co mam kupić. I teraz zaraz to sprawdzę, jak to się nagrało. Tylko robię test po prostu taki.
Co ci dolega, przyjacielu?
Więc później pójdę na... przejdę na O B S a. Na O B S a przejdę. Więc tak, dawaj złoto. Może coś kupimy. Ale pierw trzeba zidentyfikować niektóre przedmioty.
Zostań na chwilę i posłuchaj.
Przedmiot. Rzadkie jak kupsko z dupska. Odporność do siły, dobra.
Co mogę dla ciebie zrobić?
Mm. trzydzieści osiem, trzydzieści pięć. Nic dobrego tu nie ma. Dobra, idźmy. A może ten coś będzie miał? Ty ziomek. Hazardzista, panie Hazard. Nie no, pozbierajmy jakoś szmal, żeby nie było lipy. No i zaraz się widzimy, ja na O B S a będę przechodził za chwilę, więc... Dobra, ja to sprzedam, to po co ja to trzymam, kurna mać. Idę to posprzedawać. Po co ja to trzymam, ty? Idę to posprzedawać. Hm. Niepotrzebnie to trzymam. O, ty Adria, Adriano.
Usuwam duszę, szukającą odpowiedzi.
Weź to. Dobra ludzisko. Lecimy dalej. Będę grał bez słuchawek, sorry, aby jakoś dźwięk z gry była do dupy, ale no po prostu no słuchawki coś mi fiksują i będę musiał albo kabel wymienić, albo nie wiem. No nie wiem, zobaczymy. Kurna, co tu się dzieje? Ja pierdzielę, jaka tu jest sieka, kurna mać. To jest niepojęte, wam powiem szczerze. Naprawdę.
Dobra, widzę, że trzeba te mikstury używać, bo one się spisują. Bardzo dobrze. Zejdź do poziomu... Nie! No porąbany? Żebym schodził do poziomu jeszcze niżej, kurda? Dobra, trzeba się ich pozbyć, bo oni są uciążliwi. Sami widzicie. O, ja, ten tu jeszcze przyszedł. Dobra. Ja idę na... do miasta. Ja pierdolę. Serio? Naprawdę? O co chodzi z tą popierdzieloną grą? Do jasnej cholery, no. Padnę tu. Dobrze, że i temu nie tracę, bo bym chyba... Chyba wkurzył się i to kurna nieźle. Dobra, i cię mam, kurna. Jaki tu jest Saigon, ty. Naprawdę, tu jest niezły, kurna, Saigon. Na tym poziomie, kurna. Dobra, muszę znaleźć te grzyby głupie. Klątwę. Ojej, ten jeszcze. O kurna mać. Dobra, dam radę. Już go tak pozabijam. Nie będę go po prostu gonił. Może coś dobrego wyleci? O, gówno nam. O, kolczuga. Kolczuga, kolczuga. Dobra, udało się. Teraz tak, gdzie to było wejście do miasta? Kurna, muszę iść tam teraz. Po prostu świetnie. Ale może tu wyleci. Zwój teleportacyjny, kurna. Czy nie, nie. Nie no, muszę iść do miasta, no nie ma bata, no. Kurde, ten teleport, nie wiem czemu się tak użył do dupy. Ale no, co ja poradzę? Nic nie poradzę. Tak został użyty. Nie, bo tu trzeba mieć teleporty, bo bez tego to ani rusz, kurde, no. O, jeszcze ten magiczny frajer. Jeszcze ten magiczny pedał tu jest. Dobra, wchodzimy. Możesz, teraz już możesz. No jak no. Iść do poziomu ósmego. Nie będę za wami gonił, no.
Do miasta, spoko. No i znowu trzeba kupywać to, co nie chcę kupywać. No i zajebiście. Pokaż, co tam masz. O! Nowy quest. Dobra, zobaczmy. Quest jest. Ty.
Witaj!
Hmm.
To zawsze przyjemność widzieć jednego z moich najlepszych klientów.
O, to zajebiście.
Że zapuszczasz się coraz głębiej do labiryntu i chciałbym opowiedzieć ci pewną historię, którą niegdyś słyszałem, a która na pewno będzie warta uwagi.
Na pewno.
Jedna z osób, które powróciły z labiryntu, powiedziała mi o tajemniczym kowadle, które widziała podczas ucieczki. Jego opis przypominał mi pewną legendę, którą słyszałem w młodości o piekielnej kuźni, w której tworzono potężne, magiczne przedmioty.
Hmm. O!
Legenda mówi o kowadle furii spoczywającym gdzieś w głębi kuźni. Kowadło zawierało esencję i moc demonicznego świata podziemi. Mówi się, że każda broń wykuta na tymże kowadle nasycona zostanie wielką mocą. Jeśli to kowadło jest kowadłem furii, byłbym w stanie zrobić ci broń, dzięki której mógłbyś pokonać najmroczniejszych władców piekła. Znajdź dla mnie kowadło, a ja zabiorę się do pracy.
No i zajebiście. No i pięknie, kurwa. No dobra, to może mi zrobi zajebistą broń, ale coś czuję, że to będzie gówno, a nie fajna broń. No ale okej. Okay. Zaraz się przekonamy w sumie.
Wyczuwam duszę szukającą odpowiedzi.
A ja szukam ukojenia, kurna. Dobra, weźmy trzy. O! Tam jest jakaś księga.
Duszę szukającą.
No już nie ma księgi. O, jest. Szaleństwo. A ja nie mam czasem takiego skilla. Łomo szaleństwo. Hmm. Dobra, to teraz tak, muszę schować do tego. No kurda, nie sprzedałem tego. Ojejku. Ojejku. Dobra, idziemy. Na łowy. Ech.
Teraz powinienem sobie poradzić. Ja jako wojownik. Dobra, ludziska, bo ja mam dziesięć minut w sumie, ale chyba nie zrobię znowu, będę musiał powtarzać ten etap. Co jest niefajne w sumie. I... no co poradzimy, nie? Dobra. Spróbuję, może tego grzyba uda mi się znaleźć, o którym tak ta pani uroczo mówi. O tym grzybku. Tylko gdzie może być grzybek? I jeszcze muszę znaleźć te kowadło. Ale to chyba raczej nie będzie problemów, żeby to wszystko poszukać. Czas nie może zmniejszyć siły stali. Aha. Spoko. Dobrze, to tego grzyba trzeba znaleźć. Hmm. Tylko gdzie on może być? Oto jest pytanie. Dobra, ja tam nie będę schodził. Pierw obczaję te tereny wszystkie, kurde. Dobra, leżeć. No chodź tu. I cię mam, kurna. <laughs> Haha, i co, frajerze? Dupowaty. Kurde, dobry pomysł był z tym łukiem, bo... Dobra, jest, udało się. Teraz trzeba ich pobić. O, mam nowy level, super. Nie wiem, czy w siłę, czy w zręczność. W siłę chyba pójdę. Chyba jo. Dobry też łuk by się przydał, taki fajny, naprawdę taki fest dobry. No ale tu kurde, z buta we mnie wjeżdża. Kurna mać. Dobra, chyba tego na szybko nie zrobię. Pewnie będę musiał iść na niższy poziom. Zapewne. Dobra, pójdźmy tu, niech to się poodblokowywuje. Może. Tam byłem. Dobra. Pisze ktoś? Nie.
Dobra, to teraz tak, w co pójdziemy? Trochę i w siłę dajemy. Bo tu jednak siła robi swoje, nie? Tym bardziej, że nie mamy jakiejś super broni, nie? Więc to jest właśnie to, że nie ma super zajebistej broni. A, tu, no mogę tu? A, tutaj. Dobra, wchodzimy. Aha, to jest tylko jeden w zamknięciu, jo? Dobra, słuchajcie. Mm. Dobra, ja tu będę kończył. Kończył. Ja się teleportuję do miasta. No i, no i zobaczymy się w sumie za chwilę tam. Ja tam ich sam powybijam solo i potem przejdę gdzieś tam, nie wiem. Zobaczymy w sumie. Zobaczymy, zobaczymy. czterdzieści siedem, jo? pięćdziesiąt osiem. Nie mam tyle złota nawet. Dobra, nowa gra, żeby to się zapisało, bo kurczę, będzie lipa, nie?